Wiele osób pyta nas, gdzie można jeszcze zdobyć bombki na świąteczną choinkę. Będzie taka możliwość, aby te ostatnie bombki, cegiełki nabyć w soboty 15 i 22 grudnia w Galerii Gniezno w godzinach od 11 do 20. Także w gnieźnieńskich parafiach w ostatnie przedświąteczne niedziele będzie taka możliwość też, by te bombki nabyć i w ten sposób przyczynić się do stworzenia bardziej ludzkich warunków dla kobiet, które nie mają swojego domu ani swojego mieszkania. Myślę, że spoglądając w święta na ustrojoną choinkę podczas rodzinnego kolędowania będziemy mieć takie szlachetne poczucie satysfakcji z pomocy udzielonej bliźniemu, któremu pomogliśmy w taki bardzo konkretny sposób, a może nawet uratowaliśmy życie. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy otwierają swoje serca. Życzę wszystkim błogosławionych świąt i tego pięknego poczucia satysfakcji z wypełniania przykazania miłości bliźniego w całym nowym 2013 roku.